Trasa jest troszeczkę bardziej urozmaicona w porównaniu z tą z zeszłego roku, gdyż dodano takie elementy sprawnościowo-O S-owe, można powiedzieć, <clears throat> na lotnisku i, i w twierdzy Modlin, i tutaj na Bemowie. A te O S-y takie sensu stricte są bardzo podobne do tych z zeszłego roku. Tam porobiono troszeczkę odejść takich szutrowych, ale generalnie to jest to, jest to samo. Są bardzo szybkie, wygrają na pewno szybkie samochody i kierowcy, którzy potrafią późno zahamować. Przy zmianie biegów na niższy, jeżeli troszeczkę mi się ześlizgnie ręka z lewarka, to wyłączam pompę. Jest taki po prostu niefortunny układ. Teraz to chłopcy korygują. I samochód gaśnie, bo nie, elektryczna pompa nie podaje paliwa, prawda? Więc w ferworze walki, zanim człowiek odszuka, co się dzieje, to te sekundy mijają. To po-, polega na tym, że na przykład z szóstego biegu samochód bez napędu dojeżdża do trzeciego, bo ja cały czas staram się go zapalić, zanim e, przypomnę sobie, co się dzieje w ogóle, potem włączam pompę i potem od nowa startujemy. No. No ciężki, ciężki. Trzeba powiedzieć, że ciężki, duże szybkości, dużo błota na drodze, pogoda zmienna, także rajd bardzo trudny.
Trzecie miejsce Marek Wieruszczak, Marek Skrobot. A nagrodę wręczy
Nam miło, że panowie jeździliście po naszych drogach i mam nadzieję, że to nie będzie jedyny sukces w naszym